Szczerze mówiąc, to ja nie lubię nagrywać cyfrowego cyrku. W sensie, nie zrozumcie mnie źle, w sensie lubię cyfrowy cyrk, w miarę lubię. W sensie jest to taki przeciętniak, da się obejrzeć, ale ciężko jest z komentowaniem. Naprawdę nie sprawia mi przyjemności komentowanie tego. Skoro już tu jesteśmy, to pooglądajmy sobie, jak Ragatka sobie cierpi. W ogóle mój adblock wyłączył 1000 reklam.
Hej, Kane!
Ty synie!
Ja po prostu uwielbiam, jak oni się wyzywają. Kawał się oblałem znowu.
Ulicę Kejna mamy. 400-metrowy pionowy popylacz, koszy kręgiel połamaniec, boczne swawole, mandarynki, piłkobieg, chód piłk tworzyło konflikty. A ja ich nie lubię.
No dobra, naprawdę chcesz wiedzieć, czego chcę?
O nie.
Minęło tyle czasu, a ja praktycznie nic nie skomentowałem. No, to jest mniej więcej jeden z powodów, dlaczego nie lubię robić odcinków o cyfrowym cyrku.
Chcę mieć możliwość uprawiania seksu.
No to jaki problem? Wytnij sobie tam dziurę.
Bez jaj!
No ale dosłownie bez jaj.
Że współpraca jest potrzebna do osiągnięcia celu.
Jemu to powiedz! To przecież on wie wszystko i wszystkich!
Ale dzisiaj cię to kręci, co nie?
A dwójka jest zabawna ze sobą, nie?
Tak czy inaczej, teraz jest dla mnie jasne, że jest między wami spore napięcie.
Ale żeś inteligentny jest, Kane, naprawdę.
Obie osoby muszą szczerze wierzyć, że nie zostaną oszukane.
To chyba nie jest możliwe z tą ekipą, wiesz?
Osoba A weźmie pistolet do prywatnego pokoju i opróżni go z całej amunicji, po czym wyjdzie i przekaże go osobie B. Osoba B weźmie pistolet i spróbuje strzelić sobie w głowę, ufając, że osoba A opróżniła go z amunicji w prywatnym pokoju. Osoba A będzie musiała wierzyć też, że nie znajdzie się na celowniku osoby B, więc musicie sobie ufać i najzwyczajniej trzymać się zasad.
Już widzę, jak Jax strzela w Ragatę.
To trochę pokręcone.
Chyba twoja stara! Wracając.
Kurwa, uwielbiam go.
A.
Zastrzel Ragatę. O! Posłuchał się. Ładny strzał.
Co? I to tyle? Łapcie gnaty i bawcie się dobrze?
W sumie ty i tak każdej przygody unikasz, no to w sumie czemu teraz rzędzisz, że jest chujowa przygoda, jak ty każdej unikasz?
Mam całą galę nagród do przygotowania, więc zajmijcie się przez chwilę sobą.
<laughs> Jax patrzący na Ragatę z tym karabinem, kurwa.
I byłabym z nim?
Taki team Jaxa i Ragaty byłby bez sensu, ponieważ Jax by non-stop strzelał w Ragatkę.
O mnie się nie martw.
Co ona taka niska w porównaniu do tej Ragaty? Ej!
Hej, pomnij? Jeśli kiedyś poczujesz, że chcesz z kimś pogadać, albo że czegoś ci trzeba, to jestem.
Dzięki, nie skorzystam.
Hej, Zubu? Chcesz mi ją przetrzymać na czas rozgrywki?
A gdzie ona ma ci tą maskę przechować? W dupie?
Bardzo chciałabym postrzelać z Tomigana, śmiejąc się jak wariatka.
Czy ty masz niemieckie pochodzenie?
A Ragatka już nie ma życia jednego, dobrze.
Będzie mi przemiło mordować was wszystkich.
A w szczególności Ragatkę.
Kurwa, wciąż brakuje mi życia.
Bardzo, bardzo fair.
Proszę, weź to.
No Kinger, tak cię szanowałem, no coś ty zrobił. Dobra, może będą plusy, może Ragatka zginie w tym odcinku 4, a nie 3 razy.
Kogo najpierw zabijesz, pan Pan?
Ragatkę.
Wiesz, że to nie jest na serio, nie?
To jest dosłownie moja odpowiedź, którą mam w głowie, kiedy widzę hejtera, który płacze o to, że nie wyzywam jego ulubioną kreskówkę. Dosłownie.
Nie chciałabym ich zranić.
No, japońska precyzja, pomnij.
Jednego dnia żyjesz sobie normalnie, robiąc różne rzeczy. A następnego jesteś jakimś durnym, kreskówkowym błaznem. Chcesz nadal trzymać się tej ważnej części siebie, która była prawdziwa. Ale tak na serio, co tym osiągniesz? Ragatha stara się być miła i przyjazna, ale dostaje wciry w co drugiej przygodzie.
Bardzo dobrze, mi się to podoba.
Teraz jesteśmy tylko ludzikami z bajki. Więc jaki jest sens się tym upierać?
W sumie jest tu jakaś filozofia, jakby na to spojrzeć. Jakby takie trzymanie się swojego dawnego ja w takiej sytuacji, jakiej się oni znaleźli, może być trochę, że tak powiem, drogą do zabstrakcenia się.
Ci inni głupcy sobie uważają, bo będą musieli zmierzyć się z gniewem złowieszczej pomni!
Le cringe.
To trochę cringe'owe.
Zgadzam się.
Czy my serio będziemy do siebie strzelać?
Nie! Nie będziemy strzelać, będziemy sobie kwiatki kurwa dawać, no.
Zastrzel albo zostań zastrzelony.
Czemu nie Ragatha, ej? No Boże...
Ragatha! Za rogiem chyba czai się snajper.
Co ty nie powiesz, naprawdę?
Kinger chyba dostał.
Na pewno jest tu bezpiecznie?
Ale że pistolet ma taką celność na taką odległość?
Taktyczny przewrót!
Taktyczny przewrót, kurwa.
Chyba już wiem, gdzie są cymbał i szmatka.
Cymbał i szmatka.
Ja nawet nie wiem, jak się strzela z pistoletu.
Ale debilu, proszę, proszę bardzo, masz, powiedzmy, że to jest pistolet, nie? O, tutaj masz to i gdzieś w tym miejscu masz takie coś do pociągnięcia. Jeśli to pociągniesz, to będzie pif. Ja wiem, że osoba taka jak ty może mieć problemy, ale wiesz, jeszcze mam do ciebie cierpliwość, więc ci wytłumaczę.
Nie wiem, czy byłabym użyteczna.
O, ale mi się to przyjemnie ogląda.
Ciutkę chybiłeś.
Dobrze, headshotcik, jak dobrze się to ogląda, dawaj totalnie.
Przydałby się medyk!
Nie, nie ma co medykować Ragaty, nie, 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 nie. Ty wiesz, co robisz w tym momencie?
Naprawdę?
Tak naprawdę totalny gry.
Naprawdę?
Ja to mogę robić cały dzień.
Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj!
Nie wierzę, Fagata dosłownie... W sumie Fagata pasuje. Fagata zabiła tego, Jaxa. To mi się nie podoba. Miało być na odwrót. Wzruszyłem się. Kocham to.
Myślisz, że Jax będzie na mnie zły, że nie jestem z nim w drużynie?
Oczywiście, że tak. Przecież on się zabije dosłownie, nie?
Jesteś człowiekiem, nie jego zabawką.
Wy wszyscy jesteście tutaj <laughs> zabawką Jaxa, autentycznie.
Cokolwiek.
Ty możesz się wyprostować, ty wstążko z maską. Ludziska, jest problem. <laughs> Mam dziurawą maskę. Będę sobie chyba musiał kupić nową. <laughs>
Za gra! Kto by pomyślał, że Pomni ma takiego co...
Za bardzo się staram im przypodobać i potem to zaczyna ich odrzucać.
To są tak zwane konsekwencje bycia przesadnie miłym. Jeżeli Ragatha faktycznie nie jest fałszywa, to jednak wygląda na fałszywą, ponieważ jest przesadnie miła. Bycie miłym, a bycie przesadnie miłym to jest duża różnica. A ludzie, którzy są przesadnie mili, są zazwyczaj fałszywi. Czekaj, bo Ragatka ma tu łzy, czekaj, czekaj, o, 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 o.
Gangle i Zooble ze mną nie gadają, a Pomni pewnie po dzisiaj też przestanie.
O, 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 je, o, o, o.
Spytała, czy może być ze mną w drużynie. Odmówiłam.
Jakie to jest pyszne.
Czemu to zrobiłam?
O Jezus, łzy Ragaty, o Jezus.
Myślę, że potrzebowałaś przerwy.
O Boziu, jak ty jeszcze, ej, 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 pokaż się mi.
Wygląda na to, że jesteś pod ciągłą presją bycia wsparciem dla innych.
Czuję, że coraz bardziej się od siebie oddalamy. Jakby rozgryzła moje sztuczki i przestała mi ufać.
Jakie sztuczki, o czym ty mówisz? Wiesz, że to nie brzmi dobrze, nie?
Chciałabym, żeby byli szczęśliwi. I
Jax ją traktuje jak śmiecia. Pomni ledwo co poznała. Dlaczego tobie miałoby niby na nich zależeć? <laughs> Ten zmiażdżony ryj.
Czy siedzą nam na ogonie?
Czy siedzicie tam na ogonie?
I to na czubeczku!
No zajebisty sposób na sprawdzenie, czy ktoś siedzi wam na ogonie. Naprawdę.
Dobra, ten jest długi. Musimy lecieć sprintem.
Skoro jest długi, to dlaczego żeście się zatrzymali? A ty wiesz, że bieganie w taki sposób wstążko jest beznadziejne, bo wtedy spowalniasz samą siebie. A w sumie Gangle to tak trudno trafić trochę, nie? Bo to taka wstążka, nie? To więcej ma powietrza w sobie niż ciała. To były ruskie na froncie wschodnim dosłownie, nie?
No i papa maska szczęśliwa, nie? Czekaj, to kiedy ona straciła te wszystkie życia? Znaczy, w sumie gówno mnie to obchodzi, bo ja tylko chciałem, żeby Ragatha ginęła wiele razy.
Daisy, Daisy, odpowiedź proszę daj, bo szaleję w miłości twojej drzwiach.
Czy wy na serio macie zamiar to śpiewać?
Okej, nie mam słów. Jakim cudem ty w nich trafiłaś, skoro ty w każdą stronę świata strzela... Nieważne. Ja już nie rozumiem, czy te teorie całe o jakiejś żabie to są teorie, czy przecieki, bo ja już nie rozumiem. To w sumie była taka scena, która już potwierdza to, że Jax faktycznie nie chce się z nikim przyjaźnić, bo stracił se kolegę, nie?
To chyba was pojechało.
No w sumie racja, jakby what the fuck, co to było? A ten skąd się tu zrespił?
Co?
Chyba wszyscy się tam bawili w kotka i Ragatę.
Nadeszła pora.
Patrzy się na tą rękę, jakby się czymś <laughs> zaraził w sumie.
Zrobiłam coś nie tak?
Ech, teraz to brzmisz jak Ragatha.
Ej, nie żeby coś, ale nazwanie kogoś Ragatą to jest chyba największa obelga.
Zrób to.
Do it!
Nie będziesz tak stać i gadać, że to, co dziś zrobiliśmy, nic dla ciebie nie znaczyło, bo wiem, że znaczyło.
Było nic, wy żeście byli w teamie po prostu.
Czy ty mnie podrywasz? No, bo wszyscy tego chcą. Heteroparki.
What? Co?
Możesz być poważny? Możesz wziąć cokolwiek na poważnie?
Jakby to są ludzie w komentarzach i to są ludzie na serwerze, autentycznie. I to w stosunku do mnie.
Jesteś klaunem z bajki. Jak mam cię brać na poważnie?
On ma dosłownie takie same podejście do Pomni, jak ja mam podejście do hejterów z komentarzy.
Będziesz udawać, że to się nie wydarzyło?
Chyba coś ci się pomyliło.
To dlatego nie było cię na pogrzebie Kaufmo?
Wiecie, co jest durne? Pomni się strasznie nakręca, a najlepsze jest to, że Jaxi jest po prostu trolem. Jaxi, już mi się myli z takim jełopkiem z serwera, ale nieważne. Jax to jest troll, nie? A ona się nakręca. Nakręcanie się na trolla jest tak samo mądre, jak, nie wiem, jak wzięcie sobie nożyczek i wydłubanie sobie oczu. To jest dosłownie taka sama logika. Tyle samo sensu to ma.
Boisz się tego, że pokażesz jakieś ludzkie emocje!
Boję się, że zanudzę się na śmierć.
Czy przeszło ci kiedyś przez głowę, że może ludzie dlatego się w ogóle abstrakcą?
<laughs> No tak! Bo ty też musisz mnie obwiniać za coś, za co wszyscy mnie obwiniali. Ty nawet go nie znałaś! Nie wyobrażasz sobie, jacy oni są przed zabstrakceniem. Nie jest miło być wtedy przy nich. Wcale nie! Ty.
Ja...
No i taki druga strona Jaxa, taka bardziej, nie wiem, straumatyzowana, czy tak, nie wiem, w dupie to mam tak szczerze. Ja oglądam cyfrowy cyrk ze względu na to, że czasem się można pośmiać, a nie dla fabuły. <laughs>
Co z tobą nie tak?
Czemu się nie bronisz?
No wiedziałem, proszę bardzo! Nie broniłem się, więc w głębi serca mi zależy?
No Jaxi z serwera, autentycznie. No dosłownie wyciąga słowa z kontekstu.
Mam głęboko gdzieś ciebie, czy kogokolwiek innego w tym porąbanym cyrku. Koniec bojki! Wy? To tylko zabawki. I świetnie się bawię, sprawiając wam ból. Ranię takich jak wy, dla frajdy. A jak jestem przyjazny, to tylko po to, by ten moment bolał jeszcze bardziej. Oto cała prawda. Więc błagam, nie szukaj dziury w całym.
Nie przekonałeś mnie, Jax, wiesz? Jakby średnio przekonujące, ze względu na to, że miałeś roller coaster tych emocji, no jakby... Tutaj już dalej nie ma co komentować, była tylko scena, jak dosłownie Jax jest chwilę przed zabstrakceniem, ale się chyba uspokaja. Jakieś rozdanie nagród, bla bla, kurwa bla i tyle. A to coś, tyle na ten film, mam nadzieję, że wam się podoba. Stul ten jebany. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że zasiałem soczyste ziarno, w którym będę czytał komentarze hejterów odnośnie Ragaty, bo przecież wiadomo, że trzeba się przejmować jakąś postacią, która nie istnieje. Nieważne. Bajo.